Czy to on, czy to ten bohater, czy to on, to ten, który nazywa się Daj łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ... Daj łapkę w... Tak, daj łapkę w górę. Ale było suche. Nieważne, <laughs> hej, czy witajcie was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do G T A. No i cóż, ej, no jest dziewiętnasta, ledwo mnie widać, w sumie lepiej, bo mam krzywą mordę, więc im ciemniej, tym dla was lepiej, tak? Będziecie, będzie, będą was mi oczy bolały od, od mojej twarzy, tak? <laughs> No i mniejsza, co dzisiaj wam pokażę, to jest ten dziwny facet, który nazywa się superbohaterem. E, no jak widzicie, on jest troszeczkę taki, no, kolorowy, tak? Ma tutaj majteczki, rajtuski, jakieś tam różowe rzeczy. On jest z amerykańskiej kreskówki, ja jej nie oglądałem, ale wam przedstawię tego superbohatera. Pierwszą rzeczą, którą on robi, jest to szybsze bieganie, czyli po prostu szybciej biega. Drugą rzeczą, którą robi, to jest szybsze skakanie, no ale gdyby już, znaczy wyższe skakanie, da się szybciej skakać. Ale gdyby to było wszystko, byłaby lipa. Ale jeszcze jedną rzeczą jest to, że możemy robić coś takiego, czyli mamy wybuchowe jakby naszą, nasze pięści, kopnięcia i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście mamy też więcej życia, tak? Więc jeżeli na przykład szybko chcemy się pozbyć policji, możemy kopnąć ich samochód, e, bardzo szybko wybuchną, możemy kopnąć też ten samochód, bardzo szybko wybuchną, <laughs> mniejsza. Okej, dobra, to nie jest umiejętność, to jest po prostu taki mod dodatkowy, który będę wam dzisiaj go też przedstawiał. E, to jest też taki custom trainer, tak? I dzięki niemu możemy lepiej latać, ponieważ dzięki temu modowi możemy latać, ale mi się to nigdy nie podobało, więc macie tam na dole trainer, to jest bodajże Maino Trainer i dzięki któremu możemy latać w taki sposób. I to jest o wiele lepsze, ponieważ to jest latanie Supermana. To jest latanie prawdziwego Supermana, bardzo fajnie to wygląda. I mam taki kwadracik, który nie wiem co, co robi. Niestety jest jeden minus tego moda, niestety potrzebujecie tego do działania. Ja mam akurat pada do e, PlayStation trójeczki i niestety go potrzebujecie, ponieważ e, moder nie przewidział grania na klawiaturze. No okej, mod na P C ta nie przewidział grania na klawiaturze, mniejsza. E, ale dzięki temu możemy po prostu strzelać naszym laserem. Dokładnie. Nie przewidzieliście się, to jest laser Supermana. To jest po prostu genialna sprawa. Patrzcie na to, patrz, o Jezu, <laughs> trafiłem w tego. Ale niestety jest ten minus, że na razie działa to tylko i wyłącznie na jakby modzie takim, że latamy. Jeżeli nie latamy, nie możemy używać te, tego lasera, tak? To jest jedyny minus. Eee, ale możemy też używać rakiet, więc jeżeli chcemy po prostu fajnie to użyć, jak widzicie, teraz nam wystrzeliło rakiety, tylko akurat nie wiem, gdzie one trafiły, ale gdzieś tam trafiły, tak? No ale mniejsza, to nie jest dla nas przeciwnik. Dzisiaj pobawimy się z prawdziwym przeciwnikiem, czyli tak jak się domyślacie, mój drogi superbohaterze, pobaw się teraz z Hulkiem. To jest bardzo dobry superbohater, nie? To jest najlepszy superbohater. Dobra, Hulku, teraz, teraz ci pokażę, kto jest prawdziwym bohaterem. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie, gdzie ty mi uciekłeś? Okej, dobra, już się strzelają. Już jest rozruba. Okej, gdzie ty jesteś, stary? Mam nadzieję, że mnie nie rozwali szybko, bo jeszcze nie testowałem walki z Hulkiem. Jesteś, jesteś, kurde, chodź tutaj, kurde. Ale to było zaplanowane, tak? Ponieważ teraz, gdy umieramy, po prostu wam pokażę, że cały czas jesteśmy tymi i nie giniemy, tak? To, to było zaplanowane wszystko. Dobra, wiecie co? Czy ty masz jakiś problem z sobą? Chodź tutaj, kurde, teraz wam pokażę, proszę państwa. On, on przed nami ucieka, on, nie, on wiecie, coś kroi, tak, tak, tak?
Chodź tu, Hulku, nadchodzę. Pff, zaraz zginiesz. Zaraz zginiesz, Hulku. Hono tu, hono tu. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Widzę cię, widzę cię. Stary, umrzesz szybciej niż mrugniesz okiem. Tak? Taki ko- taki kozak jesteś? No. <laughs> Nawet nie mogłem, nawet nie mogłem wyjść z tego, z, ze szpitala, dobra. Zaraz zginę znowu. Uciekaj, stary. Szybko, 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 szybko. God mode. No jest God mode, no co to ma znaczyć? Dobra, wiecie co? Przyznaję. Hulk jest nie do pokonania. I to, to muszę przyznać, że tym ziomkiem Hulka nie rozwalę, <laughs> nie rozwalę, naprawdę. Nie wiem, ile razy bym musiał się spawnować, ale chyba go nie rozwalę. Dobra, spróbuję jeszcze raz, może mi się uda w końcu. Ale samym wybuchem chyba więcej mi robi, niż ja go uderzę raz, ale dobra. Raz ci w pysk dam, raz ci dam. Hono tu, hono tu. Gdzie ty jesteś? Kurde no. Gdzie ty jesteś? Hono tu. Hono tu. Raz! Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że ten się wam podobał. Pamiętajcie, że ten mod jest tylko i wyłącznie na pada. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że on nie jest zbyt dobry. Ja nawet nie mogę użyć mojej jednej mocy na tego Hulka, <laughs> ponieważ on robi ze mną to. A ja chciałem tylko stestować, czy mi się chociaż lekko go uda zdrasnąć. Ale no nie da się. No cóż, trzymajcie się, cześć, do następnego. Subskrybujcie, komentujcie. Dobra, jeszcze raz. Nie poddam się. Nie poddam się. Nie poddam się. Nie poddam się. Kurde! Nie poddam się! Bij go, stary, bij go! Kurde. Dobra, elo.